O czym będzie ta lekcja? To jak widzicie, ja się przebieram za człowieka, który żył bardzo dawno temu, tak? Ponieważ kiedyś nie było takich normalnych ubrań, tak jak wy teraz obecnie macie, tylko ludzie ubierali się w skóry. Polowali na zwierzęta i wykorzystywali każdą część zwierzęcia do jakichś celów. A współcześnie. Ja się przebieram tylko z tego względu, żeby zwracać uwagę, jak to mogło wyglądać. To nie jest idealnie odwzorowany strój, jakkolwiek. Po prostu kiedyś postanowiłem sobie spróbować, czy będę w stanie sam sobie uszyć strój. I ten strój sam sobie uszyłem. Mi się podoba.
Mi się też podoba. Jakie fajne guziki pan ma, zobaczcie.
Guziki są, taka ciekawostka, z poroża łosia.
O!
Czyli kiedyś to był łoś.
Widzicie?
Tak, i kiedyś tego nie było. Tak jak widzisz, ja nie mam nic metalowego. Czyli pozyskał sobie kawałeczek skałki. Dzień dobry. Pozyskał sobie kawałeczek skałki. Wrzucił do ogniska. I kiedy ognisko zgasło, to zobaczył, że hej, nie zniszczył mi się ten kawałeczek skałki, tylko mi się przetopił. W dużym skrócie, kiedy człowiek odkrył miedź, to zaczął używać miedzi jako prawdziwego takiego narzędzia już powiedzmy z metalu, bo miedź jest metalem, ale bardzo miękkim. Siekiery wykonanej z czystej miedzi. I uwierzcie mi, dzieciaczki, że kiedy mówię dorosłym dzisiaj, i to jest bardzo ciekawe, kiedy mówię dorosłym, że mam siekierę z miedzi, która działa i którą można ściąć drzewo, to dorośli nie dowierzają, ponieważ my już jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że znamy stal, czyli te bardziej trwałe, wytrzymałe rzeczy. A kiedyś tego nie było. I czas i praca, jaką trzeba włożyć, albo musieli kiedyś włożyć ludzie, żeby wytworzyć taki kawałeczek metalu, był naprawdę ogromny, liczony w dniach.
Też?
Więc
Widzisz?
w dużym skrócie, zadałem sobie kiedyś pytanie, czy jestem w stanie coś takiego zrobić i czy takie narzędzie mogłoby działać. I zrobiłem eksperyment, no i udało mi się.
I podaj dalej. Papier.
I teraz mogę powiedzieć, że ta siekiera działa. I przejdziemy sobie właśnie już do wykonanych przeze mnie przedmiotów.
Trzymasz? Podajesz dalej.
Bo część z Was, chłopcy, to zaraz może Wam się oczka bardziej zaświecą, jak Wam powiem, co to jest. Dzień dobry. Już Wam powiedziałem, to jest nóż ze szkła.
Drugi nożyk, który puszczę zaraz, to jest kamień. To jest nóż z kamienia. Prawdziwy kamień. To jest nóż do krojenia.
Teraz daj, trzymaj, trzymaj mocno.
Proszę bardzo. Jak myślicie, co to jest?
Metal pomalowany na czarno.
Nie.
Nie.
Smoła.
Znacie to może z gier.
Smoła.
Obsydian.
Chciałam powiedzieć, bo mi się z grą o tron skojarzyło.
O, ja?
To jest obsydian.
Prawda. Można tutaj włożyć? O Jezu.
Znaczy, to jest akurat takie miejsce specjalnie na ten nożyk. To jest pierwszy nożyk, jaki zrobiłem kiedykolwiek. Z obsydianu. I
Uważajcie, żeby się nie skalali.
Tu kamień.
nie sprawdzajcie, czy jest ostry.
Kamieniem się nie da ciąć nic.
Nie, nie dotykaj tak.
Ale rzeczywiście, że się da. Zaraz ci to udowodnię.
A co na przykład?
Pokaż. Zobacz. Mam tutaj sznurek.
Ciąć coś z naszej koszulki.
Nie, absolutnie.
Nie rzućcie koszulki, nie będziemy ciąć.
Nie bądź taki cwany.
To jest całkiem mocna linka, ale jak widzisz,
Przecina się. I przecina.
i przecina. Jak myślicie, co to jest?
Fribala. To tak samo.
Co to się znowu?
Frisbee.
To jest latający patyk.
Co
Dosłownie nie ma w języku polskim
Pokaż, co to się
dobrej nazwy na ten przedmiot.
To jest piła i to jest bumerang.
Bumerang. Ciekawostka dla Was i dla pań. Najstarszy bumerang na świecie datowany wstecz 40 tysięcy lat wstecz, znaleziony w Polsce.
O!
Jest odpowiednia technika rzutu. Tak jakbyś normalnie spróbował sobie rzucić, to on by gdzieś tam poleciał, ale nieregularnie. A to jest taka technologia, że jak rzucisz takim patykiem, to on ma lecieć i się obracać cały czas w linii prostej, przewidywalnie.
I wtedy wraca.
Tak jak celujesz. Nie, nie wraca. I to jest najciekawsze, słuchajcie. Prawidłowo rzucony bumerang nie wraca.
Dzień dobry. A to?
Jak myślicie, dlaczego?
Wow.
Bo
No, pomyślimy.
A to mały
Wyobraźcie sobie.
Chyba jest ociążony.
Rzucam tym patykiem i w bajkach czy gdziekolwiek w filmach pokazują, że te bumerangi wracają do właściciela do ręki, prawda?
Bo jest ociążony. Bo jest ociążony.
Nie, bo on ma trafić cel.
No bo nie.
To jest istota rzutu.
A jak już trafi, to wtedy nie wróci.
A ptaki są małe.
Jak już trafi, uderzy w coś, to już nie wróci.
To z celem musi wrócić.
Więc prawidłowo rzucony patyk nie wraca do ręki, tylko trafia na przykład ptaszka, zajączka czy cokolwiek, na co polujemy. I to też jest bardzo stara technologia.
Przyczepił się.
Te narzędzia, które macie, to ja używam aktywnie, żeby robić
Przyczepił się.
Bo masz ciepłe ręce.
te swoje rzeczy.
Przyczepił się.
Można stukać, tak.
Chyba nasza.
<laughs>
Ciekawe.
Krzemienna siekierka.
Blisko i
A wystarczy.
i że przedszkole się
A wystarczy. Jak widzicie, groty do strzał czy do oszczepów mogą być różne. Mogą mieć różny kształt, ale zasada tworzenia i działania jest ta sama. Ma przebić grubą skórę, czyli ma pomóc upolować jedzenie.
O, żal to na choinkę błyszczące, nie?
Jak byście nazwali ten przedmiot?
I słuchajcie.
Jak w każdym przedszkolu ciężko jest, jak się puszcza przedmioty, ciężko jest utrzymać uwagę. To już przywykłem do tego.
Tak. Jak?
Dzida. No to była taka choinka. Jak się okazuje, to choinki są najlepszym materiałem do tego, żeby zrobić sobie dzidę. To jest
Do komputera.
ostatnio moja ulubiona rozrywka, którą naprawdę lubię robić. Czyli to jest miotanie oszczepów.
Szafka do komputera.
Oszczep?
To jest oszczep, tak.
To jest oszczep. A takie zaostrzone to jest dzida albo włócznia.
Dokładnie. Można tak to podzielić. Co się z tym robi? Wiesz co, bardzo chciałbym wam pokazać, co się z tym robi, ale niestety nie mogę.
Kajtek.
Dlaczego?
Tak?
<laughs> Bo jest to bardzo niebezpieczne.
O, my tylko chcemy zobaczyć.
To,
To śmiertelny.
słuchajcie, to naprawdę nie jest zabawka. To jest broń.
To jest śmiertelny. A chociaż
To jest broń bardzo niebezpieczna.
Jeżeli ktoś się nie umie posługiwać.
pan powie, jak jakiś... Albo jak miecz.
Ciekawostka, dzieciaczki, to jest reprodukcja miotacza, który również został znaleziony w Polsce, a był używany w prehistorii.
Michał, słuchajcie.
Nie,
Kajtek, tam wracasz. Lusia to samo, proszę nie, tam.
I ruch jest przy rzucie ten sam, przy wypuszczeniu robi się po prostu dźwignię. I to dodatkowe przedłużenie ramienia dodaje naprawdę bardzo dużej siły przy rzucie. Jeżeli jest jeszcze drewienko elastyczne odrobinę, to tak samo dodaje siły.
Co pan
Nie daleko.
Ok. Więc tak, zobaczyliście grociki, zobaczyliście noże, w jaki sposób były kiedyś wykonywane.
Komu się podobało?
Dobra, słuchajcie.
Słuchajcie, a co się mówi? I jeszcze jedno.
To ja wam, dzieci, dziękuję za to, że mogłem do was przyjść i wam poopowiadać parę ciekawych rzeczy. Do zobaczenia, mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy.
Ja myślę, że